Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści. Witam się z wami ja, ŻiŻeJ, oczywiście, moi drodzy, i kontynuujemy dzisiejszy temat, oczywiście widzicie na ekranie, ale poczekajcie, zanim do niego przejdziemy. Oczywiście komentarze dotyczące poprzedniego odcinka, w którym mówiłem o starych telefonach, starej tradycji, gdzie, moi drodzy, każdy z nas posiadał telefon w podstawówce, w gimnazjum, czy gdziekolwiek się znajdował i były to bardzo fajne, mile wspominane czasy. Także przejdźmy do komentarzy, które napisaliście i oczywiście zachęcam Was do zostawienia przemiłego komentarza na dole. Oczywiście łapki w górę, bo pod poprzednim odcinkiem ponownie bardzo fajne zaangażowanie, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję, bo bardzo podoba mi się to, jak udzielacie się pod tą serią. Także uwaga, lecimy. Andrzej Bogórski. Pamiętasz te czasy podczerwieni, kiedy długo się dzwonek wysyłało? Miałeś w którymś telefonie ją? Jak ją wspominasz? Zajebisty odcinek. Pozdro! I od razu drugi komentarz, Paweł Skowroński. ŻiŻeju, nie powiedziałeś o słynnej Irdzie, czyli podczerwieni, która robiła szał, gdy można było się wymieniać różnymi multimediami. Każdy zapewne zna takie powiedzenie jak nie ruszaj, bo przerwiesz. Dokładnie tak. Wiele razy, moi drodzy, zdarzyło mi się przesyłać coś przed, przez podczerwień. Przeważnie to były dzwonki. Teraz, wiadomo, przesłanie takiego dzwonka, czy jakiejś wiadomości wideo, czy też, nie wiem, no czegokolwiek zajmuje normalnie chwilę. Czasem nawet niektórym się nie chce bawić w Bluetootha i leci po prostu to nawet przez pakiet danych na Facebooku. No takie czasy już. Ale kiedyś tego nie było. Kiedyś była właśnie podczerwień, gdzie podtykało się inny telefon pod takie magiczne, moi drodzy, czerwone kółko praktycznie, które, no to, tak to wyglądało w zależności od telefonu i po prostu to się przesyłało i też mówiło się na przykład nie ruszaj telefonu, bo, bo szybciej to pójdzie, wiecie. No podczerwień miała te magiczne plusy i zapomniałem rzeczywiście o tym wspomnieć, dziękuję, że przypomnieliście o tym, bo to był rzeczywiście szał. Jeżeli miało się Irdę, czyli tą słynną podczerwień, to też było się takim bogiem na dzielni. To były fajne czasy. Trzeci komentarz. Pete Zelek. Może Żelek, nie wiem. ŻiŻej, jakie masz wykształcenie? Moi drodzy, ja skończyłem technikum informatyczne, bo często o to pytacie. Cze-, także skończyłem technikum informatyczne, więc moje wykształcenie jest średnie. Czy też pojawiają się takie pytania, czy technikum jest łatwe, czy nie? Słuchajcie, jeżeli chcecie temat o szkole średniej, na dole są komentarze, whatever you want, piszecie i jedziemy z tym. Chociaż myślę, że jutrzejszy odcinek, o ile jutro się pojawia, podejrzewam, że raczej tak, będzie dotyczył, moi drodzy, tego seksu grupowego, który był związany ze Snapchatem, gdzie dziewczyny się chwaliły tym, ale do tego dojdziemy. Najpierw dzisiejszy temat, który po części trochę się z tym łąż-, wiąże. Mati K K S dziesięć. Temat na kolejną szóstą trzydzieści. Nastoletnie matki. P S. Co do telefonu, najbardziej niezniszczalny miał model to Samsung Avilla. Spadł mi w szkole z dziesięciu schodów. Nie jeden raz, ale działał. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że też daliście dwadzieścia sześć łapek pod tym komentarzem. No i moi drodzy, przechodzimy do tych, do tego tematu nastoletnich matek. Kominek się pali i w takich okolicznościach, moi drodzy, prawda, stwarzamy romantyczny klimat. Romantyczny klimat, ale no też niektórzy nie zachowują świadomości tego, ile mają lat. No i właśnie często się mówi, że w gimnazjum ciężko jest znaleźć dziewicę. No, po części tak jest, rzeczywiście, w dzisiejszych czasach tego dwudziestego pierwszego wieku można powiedzieć, że rzeczywiście ciężko do tego dojść. <laughs> That was she said. Ale powiem Wam, że da się. Na, na pewno się da, nie każda dziewczyna przecież jest taka sama, niektóre się szanują, prawda, niektóre nie i później właśnie w wieku piętnastu lat zachodzą w ciążę. Co ja na ten temat sądzę? No słuchajcie, to jest zbabranie sobie życia, totalnie, totalnie. No to jest tak, jak ja bym był sześć lat temu wstecz. Moje dziecko w obecnej chwili miałoby pięć lat, bo sześć lat temu, albo właściwie nawet dajmy na to te sześć lat temu, zrobiłbym dziecko. Tak, gdzie ja w ogóle w tym czasie interesowałem się World of Warcraft, wbijaniem levela, żeby tam nabić osiemdziesiąty level, Crossroad, te sprawy i nie miałem w głowie totalnie seksu. Tak w dzisiejszych czasach, moi drodzy, piętnastolatki mają już dzieci. No ale tak, ani to do pracy nie pójdzie, ani ten, no nie wiem, no, no własnego, na własne utrzymanie nie da rady, więc tutaj trzeba się wspomagać rodzicami. A kolejna sprawa, że to też w wieku dwudziestu lat twoje dziecko praktycznie jest już na takim etapie, że musi iść do szkoły, a gdzie ty w wieku dwudziestu lat, powiedz mi, bez wykształcenia praktycznie, chcesz zapewnić jakiś dobrobyt temu swojemu poczętemu dziecku parę lat ładnych temu. No nie da się za bardzo i trzeba kombinować. I tak, moi drodzy, też niektórzy nie wytrzymują psychicznie i później mamy takie rzeczy w wiadomościach jak dzieci pozostawione na śmietnikach, dzieci porzucone dla domów dziecka, no generalnie jakieś śmierci, samobójstwa albo aborcje. Bo aborcje też się zdarzają, chociaż ja osobiście aborcji nie popieram i dla mnie to jest głupota, jeżeli ktoś wycofuje, ale jeżeli sytuacja finansowa wymaga tego, chociaż to jest dziwne, bo za aborcję też trzeba zapłacić, e, więc sytuacja finansowa jest słaba i nie da rady utrzymać dziecka, no to tutaj pojawiają się te komplikacje. Co innego, jeżeli facet jest już tam w miarę, powiedzmy, ma osiemnaście lat i ma dziecko z piętnastolatką, da się to wszystko jakoś tam, powiedzmy, ogarnąć, jeżeli pójdzie do pracy, no i tam z małą, drobną pomocą rodziców da się coś z tym zrobić. Aczkolwiek dla mnie to jest głupota. Jest takie powiedzenie, że trzeba władać swym mieczem umiejętnie, albo po prostu trzeba umieć nim władać. Dlatego panowie, pamiętajcie o wszystkim, nie, po pierwsze, Jak kupujecie już co nieco dla zabezpieczenia, to zainwestujcie te parę groszy więcej, aniżeli płacić później za dzieciaka. Więc nie polecałbym jakichś takich chujowych gumek, yy, które kupicie w sklepie za trzy złote albo od kolegi, czy też u pani w kasie, w takim sklepiku gdzieś na wiosce, bo podejrzewam, że ta pani nudząc się, po prostu szpilką będzie je przebijała. Także tego bym raczej nie polecał, bo można się nieźle wkopać. A raczej myślę, że nikt z was nie chciałby się wkopać i być w takiej niekomfortowej sytuacji dwóch kreseczek i, i nie to są, to nie są takie przyjemne kreseczki, jak y, twierdzą narkomani, tylko mam na myśli takie dwie czerwone kreseczki wiążące was, w sensie w parę, małżeństwo praktycznie, dziecko i te sprawy. Lepiej wszystko mieć zaplanowane. Także gimnazjum to jest czas, gdzie się wyszalejecie, wiecie, imprezki, tam papieroski, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, gdzieś tam alkohol czy coś, ale dziecko nie. To to już wolę, żebyście palili, niż żebyście mieli dzieci. Także troszkę z świadomością do tego tematu podchodźcie. Także ni- niczego złego wam nie życzę, tylko samych, samych dobroci. Także napiszcie, co sądzicie na ten temat wy. Czy według was na przykład nastoletnie matki są ok? Czy macie w klasie może o, w klasie kogoś, kto jest nastoletnią matką albo ojcem, dajmy na to, czy też znacie kogoś, kto w waszej szkole, czy ktoś z waszych znajomych jest. Napiszcie historię, ja jestem ciekaw takich historii, na przykład jak to się dzieje, a może któryś z moich widzów niestety wpadł. No, no ciężko mi jest powiedzieć. Napiszcie, jestem ciekaw. Tymczasem ja wam bardzo dziękuję. Odwiedźcie mojego oczywiście Snapchata, Instagrama i wszystkie pozostałe social media. I napiszcie też, czy chcecie ten temat o tych dziewczynach, które uprawiały grupowy seks. Także to tyle, ja się zagłębię w ten temat i zrobimy o tym szóstą trzydzieści, myślę, na pewno. Tymczasem dziękuję wam bardzo, życzę wam miłego dnia, środowego popołudnia, tak, środowy dzisiaj jest co? Tak, tak, środowego. Dziękuję. Trzymajcie się, komentował ŻiŻeJ. Pa, pa.